Witam naszych szanownych followersów. Kochani, dziś nagrywamy specjalny odcinek dla koneserów win ze średniej półki pod tytułem Pić trzeba umieć, czyli lej mi pół. Słuchajcie, dzisiaj przeprowadzimy test czterech napitków z różnych czterech stron P G R-ów. E, ale czym by był ten program bez prawdziwego kipera? E, panowie i panie, przywitajmy więc lokalnego przewodnika po miejskiej dżungli, kloszarda, żulmistrza, pana Rurka, popilnować auto. Witam, witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam serdecznie.
Proszę usiąść, brawa, brawa.
Rurek. Dziękuję, dziękuję.
Proszę, proszę usiąść.
Tu można? Tu można?
Jasne, siadamy, siadamy. Drogi Rurku, e, czy jesteś w formie dzisiaj?
Jestem. Wczoraj konkubina wyszła z, z zakładu, także trochę popiliśmy, ale jakoś to chyba przejdzie.
Czyli chciałbym, chciałbym dzisiaj zaoferować Ci, jasne, chciałbym Ci zasady najpierw powiedzieć, bo nasi followersi e, chętnie e, uderzyliby w rynek wina średniej półki tak zwanej, lecz boją się lub są niepewni tego smaku i Ciebie tutaj traktujemy jako takiego guru winnictwa.
Widzę, że na bogato studio.
E, chciałem Ci zaproponować cztery wina. Będą to wina, e, mam nadzieję, inaczej tak powiem, mam nadzieję, że połechtają Twoje kubki smakowe. Słuchaj, żebyś mógł sobie przetrzeć właśnie te kubki smakowe, żeby po winie, mamy tu super dwie przekąski, takie w Twoim klimacie myślę, na alkoholu jak najbardziej, można spróbować, to Ci wyczyści kubeczki smakowe, będziesz mógł idealnie już.
Na alkoholu? Już.
Słuchajcie, zaczniemy od tego, że tak, banderole zrywamy, jak to się mówi, i lecimy.
A zresztą to jest to wysokogatunkowy alkohol, rozumiem.
Bardzo wysokogatunkowe, średnia półka, czyli one są do dostania na wysokości średnio w sklepach dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Tam się musisz rozglądać.
Czyli to moja wysokość po imprezie, że tak powiem.
Pierwsze winko, które Rurek dla Was przetestuje, jest to mocny Fajrant. Bardzo fajny smak malinowy, trzydzieści procent objętości, czyli alkoholu, ale na co zwrócę uwagę, przycinają na cenie, bo tylko zero przecinek dziewięć litra, a wygląda jak litrowe.
Tak można na wycieczkę zabrać nawet. Z konkubiną gdzieś tam.
Ruruś, Ruruś, żebyś wytrzymał cztery rundy, to proponuję Ci tutaj nalanie takiego naparsteczka.
A przepraszam, to jakaś dama przychodzi?
Yy, nie, nie, nie.
No mój drogi, ja mam do takich rzeczy, mam swoją literatkę.
Uuu, o, jednak co profesjonalizm, to profesjonalizm.
Tu się nie ma co, kochaniutki. Ja muszę, ja muszę wszystkie kubki przepłukać smakowe, a nie tylko tam w ósemkę lewo wejdzie i...
Rozum, rozumiem, rozumiem. Leję, leję tutaj, o, myślę, że Skosztuj.
O. Skosztuję, pozwól, że skosztuję.
Skosztuj.
Możesz opowiedzieć, jaki tam był skład, czy to, czy to w ogóle ma skład jakiś? Jest alkohol?
Myślę tak.
A ja będę kosztował.
Skład nie, ale... No jasne. Składu nie ma, ale jest napisane, że najlepiej smakuje w pełnym składzie. Nie wiem, co to znaczy. Aromatyzowany napój winno-owocowy, czerwono o smaku malinowym, zawiera cukier, substancje słodzące, siarczyny, zawiera aspartam, czyli coś tam, coś tam. Kurczę, dobrze, że dłuższego składu nie miało, bo yy, nie zdążyłem przeczytać.
Dobre. Bo czas mi się kończył.
Nie zdążyłem przeczytać, tu sobie zostawimy dla followersików.
Smaczne, naprawdę. Powiem Ci, że
Jak nutka wyczuwalna jest tego smaku owocowego?
no jest malinka na końcu.
Na, nacisk na malinkę.
Taki, jak to się mówi, finish.
Finish ma na malinkę. No to
Finish na malinkę, ale tak bardziej mm, pestkami trochę, wiesz?
słuchaj, bardzo bym Cię prosił, żebyś y, przeczyścił sobie jednak te kubki tutaj y, sushi. Mamy takie, tak, takie sushi.
Sushimi.
Proszę sushi. I teraz mam dla Ciebie, Bartku, coś, coś co zmieni Twój światopogląd na temat win.
O!
Wino każdemu kojarzy się, kochani, ze słodyczą, z deserem. A tutaj mamy snajperka.
W wojsku byłem snajperem. To pasuje.
O, bardzo, bardzo pasuje.
Pasuje.
Snajperka, który
A czy oko mi raz spuchło, mówili na mnie w wojsku snajper dokładnie dlatego.
też, też zawiera, też zawiera siarczyny, ale smak gorzki.
<laughs> A jakiej firmy to jest, mój drogi? Bo to może jest taka, tak.
Nie będziemy tutaj promowali żadnych firm.
Nie, ale na, na literkę B?
Nie, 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 nie. To jest z miejscowości Dobroń, to ci musi dużo mówić.
A, to Kwidzyn to nie jest.
To nie jest Kwidzyn. Proszę uprzejmie, w takim razie, o kurczę, skupimy się teraz na winku, które znowu przycinają, czyli dziewięćset mililitrów.
A to będzie w telewizji?
Nie, nie, nie bój się, to jest tylko nasz, na wewnętrzne tutaj nasze zapotrzebowania.
Bo, kon, bo konkubina jakby oglądała, to byłaby zniesmaczona, że poniosło mnie i z banderolą jeszcze walę.
Sam, sam, sam.
Bo u nas na Belinie to bez banderoli.
Proszę, proszę Bartku, skosztuj, podziel się opinią i najważniejsze, musisz nam odpowiedzieć na pytanie, czy po takim kubeczku, czy jak ty to nazwałeś tam, filiżance, czy literatce, byś był w stanie jak snajper trafić tutaj właśnie w ten czerwony punkt?
Literatka. Słodziutkiej. Pozwól, że dopiję.
Rozumiem, jaki punkt się mnie spytasz.
<laughs> W butelkę chodzi.
Jasne, jasne. Słuchaj, zanim przejdziemy do trzeciego, opowiedz nam, co się kryje pod tym smakiem gorzkim. Bo to ciężko określić.
Zaskoczę cię.
Podpowiedzi tu nie było żadnej na butelce, czyli jaki to jest smak i tak dalej.
Aj, niekończąca się opowieść.
Uuu, trafiliśmy w gusta chyba.
Eee, pyszne, pierdzielone. <clears throat> Słodziutki. Powiem ci tak, zaskoczę cię. Pierwszy, odpowiedź na pierwsze pytanie, czy trafię?
Ja się boję, złociutki, żebym ja do domu trafił dzisiaj, a nie w taką butelkę jeszcze. Nie, no zaskoczę cię, że jest gorzkie, pierdzielone.
Jest gorzkie.
Także się producent nie pomylił. Wie, co wlewa do buteleczki.
Słuchajcie, bo tu mi podpowiadają, kurczę, tak, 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 podpowiadają nam, że czas się nam powoli kończy, więc musimy troszeczkę przyspieszyć, Rurku.
Pod słońce jak olej. Fajne, fajne. A ja będę mógł wziąć do domu? A nie wiem, czy dam radę już przyspieszyć. <laughs>
Rurku, mamy pecha. Trzecie wino, które znowu ma tylko dziewięćset mililitrów. I tutaj e, zasłonię etykietkę, aczkolwiek banderolę zerwę, żeby nikt sobie nie myślał, że to są kompoty czy inne takie. I e, tutaj sprawdzimy Twój smak wyborny. Powiesz nam,
A ja tu... A później, bo to szkoda, że się zmarnowało, nie?
czy, czy jesteś takim koneserem i czy poznasz smak. Nie widziałeś nazwy, nie widziałeś smaczku. Proszę uprzejmie.
A może znam?
Proszę uprzejmie, nie znasz, nie znasz, bo to są z takich zakątków w kraju. E, zobaczcie, szanująca się nazwa na G.
O, ale powiem ci, złociutki.
Po prostu e,
Złociutki, powiem ci, że jeżeli chodzi o aromat, złoto. Złoto.
proszę uprzejmie, no
To, to, to jest tych, z tych droższych, koło czterech złotych na pewno.
tak, cztery siedemdziesiąt pięć cena sugerowana.
O, a widzisz, to jest klasa.
Cena sugerowana. A to nawet zawiera owoce, sobie wyobraź, panie. Czyli czysty kompot. Sprzątniemy sobie troszeczkę. I powiedz w międzyczasie, bo tak naprawdę to mało ich interesuje już, co to jest za smak. Jeszcze raz pokażę, co to jest za nazwa. Mogę zdradzić generał, bardzo, bardzo fajne, bardzo fajne winko.
Herry, mój drogi. Herry.
To jest natomiast z okolic Olsztyna, taka wioska na Mazurach. Ale myślę, że bardzo dobrze produkują.
Bardzo dobrze.
Bartku, powiedz mi, bo my...
Herry smak.
Bardzo hery, hery, jak najbardziej hery. Powiedz mi tu jeszcze, bo ze studia mi podpowiadali, podobno nie wyglądasz zbyt y, uczciwie w kamerze. Powiedz mi, skąd ta...
A oblałem się, rozumiem.
Skąd, skąd ten siniaczek tu pod okiem?
A, słuchaj, głupia sprawa. Tak już wspominałem, czy nie wspominałem, nie wiem, może to było wczoraj.
Nie mówiłeś, nie mówiłeś, proszę.
Konkubina wyszła z wytrzeźwiałki.
Uuu.
Tak, w końcu, w końcu.
Balety były, tak zwane postrzyżyny.
Balety były. Tak, no i że zabrakło na, tam na wiadomo na co, to wpadła na pomysł, żeby wziąć mój wózek i się przejść po rejonach, po puszeczki złociutki. Mówię, Janinka, to jest Marka Teren. No i Janinka mówiła, że Marka nie ma, Marek był. No i widać, potknąłem się o wózek.
Siniaczek.
Potknąłem się o wózek całkiem niepotrzebnie, no ale to ta sama sytuacja, ta sama sytuacja.
Siniaczek. A tutaj, tutaj coś takie łomny, łomny. Czyli Marek z tym nie ma nic wspólnego.
Nie, wózek, wózek, po prostu wózek mnie potknął i...
Słuchaj, to nad tą twoją, dla tej twojej konkubiny za ten Przepiękny wykład o średnich winach przekażę na Twoje ręce.
A ja muszę posmakować, czy będzie smakowało.
Tego się spodziewałem, tego się spodziewałem. Nie ma nic piękniejszego, jeśli dać swojej konkubinie wino już otwarte.
Tak, no pewny, żeby nie było, że to będzie się okaże kompot jakiś wstydu.
Więc o, tu mamy nazwę Mix, czyli większość z Polaków zna Mix Kwidzyński, czyli tutaj też okolice, jakaś wioska gdzieś tutaj na Kujawsko-Pomorskim. Polejemy, polejemy. Wino również trafiło Ci się, drugi smaczek, również hery, ale tym razem przez C H.
Hery, lubię hery, no. O, to nie.
Tym razem przez C H, więc być może jest tutaj coś.
Zrobię wir, lepiej wejdzie.
Proszę uprzejmie, a ja korzystając z chwili uwagi, słuchajcie drodzy, chciałem wygłosić jeszcze taką mowę, żebyśmy nie mieli problemów. Ten program nie miał na celu propagowania alkoholu, jak i namawiania do jego picia. Słuchajcie kochani, lajkujcie, subskrybujcie. Nagroda jest świetna, czyli weźmiecie, jedna osoba będzie wylosowana, która weźmie udział w następnym odcinku z tej serii. Nie zostawiajcie nas samych, pijcie tylko napoje. O, <laughs> czekaj, czekaj, Rórek, czekaj!
Ja lecę, bo Janinka czeka. Na razie.
Kurczę. Dziękuję bardzo za uwagę. Wysyłamy policję za Rurkiem, żeby oddał nam butelki. Do widzenia.